Witam z tej strony TheWatchSoul i zapraszam na kolejny film na moim kanale. I zgodnie z ostatnim zapotrzebowaniem dzisiaj omówimy statystyki HUDa z Holdem Manager 2, a konkretnie skupimy się na tych statystykach, których ja używam, więc przy okazji na przykład relacji na Twitchu będzie być może łatwiej obserwować moją grę. Na pierwszy rzut oka na pewno wygląda to na bardzo skomplikowane statystyki. Oczywiście to też nie jest tak, że ja od samego początku zaczynałem ze wszystkimi tymi statystykami. Po prostu stopniowo dodawałem sobie takie, które były mi potrzebne i w tej chwili jakby jest mi bardzo łatwo z nich korzystać, dlatego że wiem, w którym momencie jak konkretnym rozdania na czym się skupić. Mamy tutaj po lewej stronie statystyki z 11 tysięcy rąk granych przeciwko któremuś z przeciwników i po drugiej stronie z prawie 6 tysięcy rąk. Wydaje mi się, że to są już jakieś takie w miarę wymierne statystyki, które mogą powiedzieć nam co nieco o przeciwniku. Oczywiście im więcej tych rozdań, tym lepiej. Czasami już po, nie wiem, po 20, po 30 rękach można stwierdzić, czy ktoś jest regularnym graczem, czy bardziej takim rekreacyjnym. No, oczywiście im więcej tych rąk, tym lepiej. Tych dwóch graczy na pewno mieści się w kategoriach graczy regularnych, aczkolwiek gracz po lewej stronie gra dużo bardziej, możemy nazwać to konserwatywnie, gracz po prawej stronie jest graczem z gatunku takich bardziej szukających więcej akcji. Ja tutaj na kolejnej stronie mam rozpisane te statystyki po kolei na wszystkie wiersze. To wygląda pewnie jeszcze gorzej niż ta pierwsza strona. No, ja nie będę z tej strony jakby korzystał. To jest tylko, ta strona jest po to, żeby każdy, jeżeli zapomni albo będzie chciał wiedzieć, do czego się tutaj odnoszę, będzie mógł sobie jakby zatrzymać wideo na tej stronie i sprawdzić te statystyki konkretnie, co one oznaczają. Ja tutaj użyłem nazw w języku angielskim, dlatego że w ten sposób można je znaleźć w Hold'em Managerze albo pewnie jakieś odpowiednie odpowiedniki w Poker Trackerze lub też być może jeszcze w jakichś innych programach, których ktoś wykorzystuje. Tutaj jeszcze warto zwrócić uwagę na przedostatnią pozycję, to są statystyki przeciwko mnie versus me, to jest dokładnie, czyli ja na potrzeby tego wideo je wyłączyłem, natomiast ktoś może sobie z tego również korzystać, po prostu niektórzy zawodnicy mają tendencję do tego, żeby przeciwko konkretnym przeciwnikom grać <clears throat> trochę inny sposób. Oczywiście w moim wypadku najczęściej się to bierze z tego, że jestem graczem teamu online, ale też spora część zawodników będzie rozgrywać swoje ręce inaczej przeciwko konkretnym rywalom, dlatego możemy zauważyć, że tutaj jakieś odstępstwa.
od reguły. Więc ok, skupmy się w takim razie na poszczególnych statystykach. Zaczynamy od pierwszego wiersza. Tutaj jest oczywiście na początku mamy nicka, który jest zasłonięty z oczywistych względów. Więc w tym pierwszym rzędzie mam tylko nicka i ilość rozdań, czyli dzięki temu jakby już wiem, czy te statystyki są w miarę wymierne, czy nie. No i teraz zaczynamy po kolei. Pierwsza statystyka, jak widzimy na przykład tutaj, to jest właśnie name i hands w pierwszym rzędzie i potem mamy kolejne statystyki, takie najbardziej podstawowe dwie, z których tak naprawdę te dwie są chyba kluczowe, jeżeli w ogóle rozmawiamy o graczach, o przeciwnikach, czyli VPIP oraz Preflop Raise. VPIP to jest dobrowolne wkładanie pieniędzy do puli, czyli w momencie, kiedy ktoś do nas tylko zlimpuje, a my na dużym blindzie przeczekamy, to nie jest to liczone jako ręka, z którą wchodzimy do gry, bo po prostu tutaj nie zrobiliśmy tego dobrowolnie. Natomiast oczywiście, jeżeli sprawdzimy podbicie, no to już będzie to liczone do wkładanych pieniędzy do puli. A druga statystyka to jest preflop raise, czyli podbicie przed flopem. I przykładowo, gdybyśmy mieli gracza, który załóżmy gra 25% rąk i wszystkie z nich podbija, to mielibyśmy tutaj 25-25, ale jest to praktycznie niemożliwe, bo to by oznaczało, że ktoś w ogóle nie sprawdza podbić. Więc zazwyczaj jest jakaś taka różnica pomiędzy tą pierwszą statystyką a drugą. Najczęściej jest tak, że u graczy profesjonalnych widać, że ta różnica między tymi dwoma pozycjami jest nieduża. Więc na przykład to może być na przykład 30-25, jeżeli ktoś gra bardzo dużo rąk, to może być 16-14, jeżeli ktoś gra bardzo, bardzo konserwatywnie. To może być tak jak w tu dwóch przypadkach, które widzimy, ale u zawodowego gracza niemal nigdy to nie będzie coś w stylu na przykład 40-10 albo 60-20. Takie statystyki to najczęściej już by oznaczały graczy rekreacyjnych. I też wydaje mi się, że mało który gracz zawodowy gra więcej rąk, powiedzmy. Mówimy tutaj oczywiście o stołach tych sześcioosobowych, cashówkach, w turniejach, w stołach, znaczy w heads-upach przede wszystkim, czy na full ringach to może wyglądać trochę inaczej. Natomiast myślę, że mało który gracz taki wygrywający zawodowy by miał więcej niż 35 jako VPIP, czyli tą pierwszą statystykę. No i oczywiście bardzo łatwo tutaj ocenić, na przykład jeżeli mielibyśmy gracza, taki się zdarzają, kogoś w stylu na przykład 60-10, no to oznacza, że on gra no, 60% rąk, czyli ma bardzo, bardzo, bardzo szeroki zakres.
Natomiast bardzo mało rąk z tych rąk podbija, więc zazwyczaj to będzie gracz, który po prostu będzie tylko sobie limpował albo będzie sprawdzał podbicia z bardzo szerokim zakresem. No i nawet jeżeli taki gracz 60-10, którego byśmy mogli określić jako mocno rekreacyjnego, nagle podbije, to się powinno nam jakieś małe światełko zaświecić, że on podbija tylko 10% rąk, więc to nie jest wcale taki szeroki zakres. Więc w tym akurat generalnie, kiedy tylko dokłada i sprawdza, możemy go stawiać na bardzo szeroki zakres, natomiast jeżeli sam podbija, to już moglibyśmy zwrócić na to uwagę. Też czasami się zdarza u graczy takich może nie najczęściej wygrywających, natomiast takich bardziej regularnych, oni mogą mieć na przykład statystyki rzędu powiedzmy na przykład 22 łamane na 5 i to by oznaczało, że oni grają w miarę normalną ilość rąk, natomiast podbijają zdecydowanie tylko te najmocniejsze i to by już też zdecydowanie świadczy o tym, że trzeba uważać w momencie, w którym podbijają. Kolejne te trzy statystyki, które mam tutaj wymienione, to jest frekwencja agresji podzielona na kolejne streety, czyli na flopie, na turnie i na river. Wiadomo, że jeżeli ktoś by miał na flopie powiedzmy, nie wiem, 100, co jest nieosiągalne, to znaczy, że on na flopie zawsze by zagrywał albo zawsze przebijał. Więc to oczywiście jest w praktyce nieosiągalne, natomiast moim zdaniem mnie mniej, znaczy oczywiście wiadomo, że jeżeli ktoś, jak tutaj widać, na przykład ktoś ma frekwencję 38% versus 28%, no to tego gracza po lewej stronie zagranie, czy c-bet, czy przebicie mogę bardziej respektować niż gracza, który to robi o 50% częściej prawie. Natomiast tutaj mogą czasami się zdarzyć jakieś dysproporcje i mnie bardziej interesują te dysproporcje niż to, czy to jest akurat 25 czy 32. Bardziej mi chodzi o to, jak się to rozkłada na poszczególnych streetach. I u niektórych graczy jest to na przykład tak, że mają powiedzmy flop 50, a potem turn i river 20-20. Czyli to by oznaczało, że taki gracz niemal zawsze jakby próbuje rozstrzygnąć rozdanie na flopie, czyli prawie zawsze c-betuje albo raisuje na flopie, natomiast jeżeli napotka jakiś opór, to potem na tych dwóch pozostałych streetach już odpuszcza, co by z kolei oznaczało, że jeżeli taki gracz robi 3 barele, 3 razy betuje flop, turn i river, to znaczy, że jego ręka jest mocna. Natomiast jeżeli betuje na flopie i potem na turnie czeka, to najczęściej już jego ręka już tak jakby w cudzysłowie poddaje rozdanie. Oczywiście to nie będzie tak zawsze, natomiast bardziej można ku temu się skłaniać.
Więc to jest moja pierwsza linijka, pierwsza z tymi prawdziwymi statystykami, która jakby pozwala mi określić te takie najważniejszy sposób gry przeciwnika. Kolejna linijka dotyczy steali, czyli kradzieży oraz 3-betów. I ona jest podzielona w ten sposób, że pierwsza po tej literce S, pierwsza liczba to jest total steal. Też widzimy na przykład tutaj, że o kilka procent ten drugi gracz jest bardziej agresywny. Steal to oczywiście jest moment, w którym liczony od pozycji cut-off, czyli jednej przed buttonem, potem jest to button, druga pozycja i small blind, czyli te trzy pozycje, jeżeli nikt do tej pory nie podbija w rozdaniu, to podbicie na tej późnej pozycji cut-off na buttonie oraz na small blindzie jest traktowane jako kradzież. Oczywiście tu chodzi o taką umowną nazwę, bo wiadomo, że ktoś równie dobrze może tam podbijać z asami. Natomiast chodzi jakby o pozycję na stole i to, co do tej pory się działo. Natomiast tutaj mam potem to rozdzielone jeszcze, to są te dwie pozycje, pierwsze dotyczą kradzieży i to jest pierwsza to jest steal ogólny, a drugi to jest steal z buttona. I bardzo często, jak właściwie u każdego gracza, ten steal na buttonie powinien być największy, u niektórych graczy jeszcze ze small blinda jest on dosyć duży, ale do tego dojdziemy. Natomiast jakby to pokazuje, że no gdyby ktoś miał tutaj na przykład steal na poziomie 20 i na buttonie 25, to znaczy, że on praktycznie w ogóle nie rozróżnia tych kradzieży na pozycyjne, czyli podbija pewnie ze względu na siłę swojej ręki, a nie dlatego, że jest na buttonie. No i tutaj widzimy no, przykładowo, że ten gracz, jeżeli jest do niego spasowany, to on podbija na buttonie prawie 60% swoich rąk, co jest oczywiście bardzo zrozumiałe i bardzo popularne wśród graczy. Natomiast to też oznacza, że musimy do tego się dostosować, jeżeli jesteśmy na small blindzie, bo kiedy ktoś podbija do nas z taką frekwencją, to jakieś ręce typu, nie wiem, na przykład dama 10 czy 9-8 w kolorze, czy jakiś każdy as, albo jakaś każda para, to są ręce, z którymi po prostu jesteśmy bardzo zdecydowanie z przodu przeciwko takim podbiciom. Kolejne te raz, dwa, trzy, cztery pozycje to są trzy bety i one są też zróżnicowane w zależności od pozycji. I widzimy na przykład tutaj, że ten gracz 3 betuje 6% rąk ogólnie, ten to już robi prawie dwa razy więcej, 11%.
Natomiast potem mamy 3 bet tylko i wyłącznie z buttona. I jak widzimy, tutaj też jest to tylko 6%, natomiast tutaj jest jeszcze 12%, czyli wiadomo, spora część agresywnych graczy lubi 3-betować na buttonie, bo wtedy stawiają przeciwnika w trudnym położeniu, bo mają pozycję przez całe rozdanie. Ktoś musi sprawdzić ich 3 beta bez pozycji lub też forbetować, co z kolei oni potem mogą sprawdzić, mając pozycję. Więc widzimy tutaj sporą różnicę w gry tych graczy. U tego gracza zdecydowanie bardziej można respektować 3 bety niż u tego, który robi to dwa razy częściej. I potem jeszcze mamy 3 bet ze small blinda i 3 bet z big blinda. I widzimy, że nawet u tego gracza na tych pozycjach są to bardzo duże, wyższe 3 bety względem jego średniej. I tak samo tutaj również u tego gracza. Potem jeszcze linijkę niżej zejdziemy jeszcze z dokładniejszym wytłumaczeniem tych 3 betów w podziale na pozycje. Natomiast tak naprawdę najczęściej 3-betowaną pozycją jest small blind przeciwko buttonowi. I wynika to głównie z tego, że na big blindzie najczęściej zamykamy akcję, więc możemy sobie z jakimiś rękoma tylko sprawdzić, kontrolować pulę. Natomiast na small blindzie, jeżeli tylko dołożymy do podbicia przeciwko buttonowi, to jeszcze częściej do nas dołączy big blind albo w ogóle zrobi squeeze, więc jakby na small blindzie chcemy szybciej, częściej i szybciej rozstrzygnąć rozdanie już przed flopem, niż dopuszczać innych graczy do gry albo grać bez pozycji przez całe rozdanie. A ja mam tutaj to rozdzielone właśnie na zwykły 3 bet, na 3 bet z buttona, small blind i tak dalej, żeby tak na pierwszy rzut oka widzieć, czy u danego gracza jest jakaś tendencja, na przykład taka, że są gracze, którzy na przykład mają 3 bet generalny 10, ale 3 bet na buttonie mają 22 na przykład. Ewidentnie to widać, że robią to wtedy z dużo szerszym zakresie na buttonie, po prostu wykorzystują to podbicie pozycyjnie. A żeby jeszcze bardziej to szczegółowo zobaczyć, no to mam kolejną linijkę, w którym są 3 bety z rozbiciem na najczęstsze pozycje, w których się dokonuje 3 beta, bo jeżeli najczęściej, powiedzmy, jeżeli się zdarza, że ktoś 3 betuje na przykład ze środkowej pozycji, czyli MP przeciwko pierwszej pozycji under the gun, no to to oczywiście zdecydowanie oznacza, że najczęściej to oznacza, ten 3 bet na tej pozycji będzie bardzo niski, bo to najczęściej oznacza bardzo mocne karty. Więc jakby tego nawet nie mam rozłożonego tutaj na tą linijkę, bo takie sytuacje zdarzają się za często. Ja mogę też sobie w takim pop-upie sprawdzić, w razie czego, z jaką frekwencją ktoś to robi. Natomiast tutaj skupiłem się na takich najczęstszych pozycjach, nazwijmy to kradzieżowych, i mamy tutaj cut-off przeciwko środkowej pozycji, czyli cut-off przeciwko middle position i widzimy, że u obydwu tych graczy jest on bardzo niski na tych pozycjach Trzybetuje się najczęściej mocne ręce, więc jest proporcjonalnie ich mało, więc nawet ten gracz tutaj, który gra dosyć agresywnie, ma na tej pozycji mały ten 3 bet. A potem jest to button versus cutoff i ze względu na to, że to jest na buttonie, to widzimy, że tutaj na przykład tego gracza już zdecydowanie on rośnie. Potem mamy small blind przeciwko cutoff, czyli bez pozycji, small blind przeciwko button. Tutaj to będzie, tak jak mówiłem, największe u tego gracza. Big blind versus button i big blind versus small blind. Widzimy, że u tego gracza na przykład na tych trzech najbardziej stealowych pozycjach i pozycjach, które się muszą bronić przed tym stealem, ten 3 bet jest dosyć wysoki. I tutaj też bardzo często można zauważyć takie tendencje właśnie jakieś u sporej ilości graczy button versus cutoff będzie dużo większy niż u innych, ale też warto wiedzieć na przykład, jak często ktoś 3 betuje, kiedy mu próbujemy ukraść small blind przeciwko big blindowi lub w jakichś innych specyficznych sytuacjach, albo też jeżeli się zdarza, że na przykład ktoś ma taką strategię, że na przykład na tym cut-offie przeciwko środkowej pozycji z jakiegoś powodu dużo podbija, wtedy wiemy, czy powinniśmy to bardziej respektować, czy też nie. Ok, a kolejna linijka jest właściwie powiązana z następną, bo mamy tutaj na początku coś, co się nazywa, jak tutaj na drugiej stronie to będzie widać, to jest Raise First In. To Raise First In oznacza, że to jest podbicie, kiedy przed nami nie było jeszcze żadnej akcji. Oczywiście na early position, czyli w tym wypadku na stole sześcioosobowym jest to pozycja under the gun. No i coś takiego oznacza, że tutaj nie może być żadnej akcji przed nami, my otwieramy akcję, więc tutaj jakby podbicie jest oczywiste, że wtedy przed nami się nic nie działo, ale jeżeli jesteśmy już na kolejnych pozycjach, to przed nami mogła być jakaś akcja. No i widzimy, że znaczy to są poszczególne pozycje właśnie early, middle position, cutoff, button i small blind. Oczywiście na big blindzie nie możemy być pierwsi nigdy, albo do nas też wszyscy spasowali, albo była przed nami jakaś akcja. Natomiast tutaj już do tych pozycji jeszcze wrócę, natomiast ta druga linijka się zgadza z tą pierwszą, dlatego że z tą wyższą, że to jest w nawiasie jest fold do 3 beta właśnie na tej pozycji, czyli jeżeli ktoś podbija z early position, z under the gun, jak często pasuje do 3 beta. I widzimy, że no, możemy mówić o tym, że ktoś ma frekwencję taką bardziej skłaniającą się ku pasowaniu wtedy, kiedy jest ona przynajmniej większa od 50%, a najlepiej, żeby w ogóle była na poziomie gdzieś 60 paru procent, ale obecnie mało kto w ten sposób gra.
Więc widzimy, że tutaj na przykład jak gracz podbija z under the gun, to pasuje w 45% do 3 beta. Oczywiście to też ma znaczenie, z jakiej pozycji ktoś go potem będzie 3 betował, ale to ma znaczenie dużo większe przy późniejszych pozycjach. I też warto zwrócić uwagę, że obaj ci gracze podbijają tak samo, 18% z pierwszej pozycji, potem znowu tak samo, a potem już robi to częściej ten gracz agresywny, zwłaszcza największa różnica jest na buttonie 56 versus 45. A co ciekawe, ten gracz na przykład dużo częściej pasuje, sporo pasuje właśnie kiedy podbija z wczesnych pozycji, natomiast dużo rzadziej, już to jest na czerwono, pasuje wtedy, kiedy podbija na buttonie lub na small blindzie. I coś takiego też nam daje do myślenia czasami. Są gracze, którzy na przykład podbijają na buttonie albo na small blindzie rzędu nawet 70-80. Są gracze, którzy na small blindzie podbijają na przykład 90% i wtedy dobrze wiedzieć, z jaką frekwencją pasują, bo jeżeli ktoś podbija oczywiście, nie wiem, 90% z buttona, a pasuje potem do 75% 3 betów, no to praktycznie możemy go 3 betować niemal zawsze i będzie nam to pokazywało, takie zagranie pokazywało profit. A ja omówię jeszcze jedną linijkę, tą tutaj tak wygląda, jakby była środkowa, i zakończę dzisiaj to wideo, żeby nie było tych informacji na tłoku za dużo, natomiast za kilka dni nagram drugą część, która wyjaśni wtedy już tylko tą dolną połówkę statystyk. Więc w tym kolejnym rzędzie mam te dwie pierwsze statystyki dosyć trochę większą czcionką, bo one są bardzo, bardzo istotne. To jest fold versus fold dużego blinda, pas dużego blinda przeciwko podbiciu z buttona oraz pas dużego blinda przeciwko podbiciu ze small blinda. I w wypadku obydwu tych graczy mam ich zaznaczonych na czerwono i nie pasują na tych pozycjach za dużo. Natomiast są gracze, którzy nie bronią odpowiedniej ilości swoich blindów, na przykład pasują więcej niż 70%. I taki gracze na przykład wtedy ja sobie zaznaczam na odpowiedni kolor i przeciwko nim stealuję z buttona albo ze small blinda bardzo, bardzo, bardzo szeroko. Natomiast obecnie od jakiegoś czasu panuje taka strategia, że raczej na tym dużym blindzie nie powinno się pasować więcej niż 50%. Tak w okolicach 50% jest Jest to takie najczęściej spotykane wśród graczy regularnych. I też również tutaj są gracze, którzy czasami mają taki spory rozrzut, że na przykład, nie wiem, pasują dużego blinda 70% versus button, a na przykład button versus mały blind, kiedy mają pozycję, pasują tylko 40%, bo właśnie wolą bronić, kiedy mają pozycję. Następne statystyki już są trochę takie bardziej standardowe. Pierwsza to jest check raise flopa. Widzimy, że tutaj jest bardzo mały zakres przeciwnika, to jest prawie dwa razy większy, ale nadal nie jest jakiś taki kosmicznie duży. Natomiast to też nam powinno dawać do myślenia, jeżeli ktoś ma taki check raise na przykład flopa na poziomie, nie wiem, 15%, to bardzo często będzie znaczyło, że on będzie nas tylko sprawdzał przed flopem, a potem będzie próbował wygrać rozdanie, wyrzucając nas przebiciem check raise na flopie. A kolejna statystyka to jest squeeze. Tutaj u tego gracza jest taki w miarę normalny, wydaje mi się tak między 6 a 10% jest w miarę normalny. Natomiast tu widzimy, że jest to już prawie 13%. To jest bardzo szeroki zakres, dlatego tutaj mam go jakby na zielono, tutaj na pomarańczowo. Myślę, że poniżej 6% miałbym na czerwono, czyli że trzeba uważać na to bardziej. No a tu taki squeeze na poziomie prawie 13%. Wiadomo, że gracz robi to trochę za szeroko i można temu się przeciwstawić. I ostatnia statystyka, którą omówię dzisiaj, to jest to 3B i dwukropek, to oznacza, że to jest w pulach, które były 3-betowane przed flopem. Czyli my podbijamy, ktoś nas 3-betujemy, na przykład sprawdzamy, albo odwrotnie i wtedy chcę wiedzieć, jak wyglądają frekwencje u graczy, jeżeli chodzi o ich c-bet, czyli to jeżeli to oni 3-betują, jak często potem c-betują. Są na przykład gracze tacy, którzy jak 3-betują, to potem c-betują niemal zawsze, więc to też nam daje odpowiednią informację. Natomiast ta druga statystyka to jest fold do c-beta, czyli w momencie, w którym to ja 3-betuję, oni mnie sprawdzają, jak często foldują do 3-beta. Widzimy, że żaden z tych graczy specjalnie często do tego c-beta w 3-betowanej puli nie folduje, więc to oznacza, że jeżeli trafimy jakiś mocny układ, to możemy spokojnie przeciwko nim betować, bo raczej w większości sytuacji zostaniemy sprawdzeni. Także to było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem linijek. Zostało nam jeszcze 4 w praktyce, bo tej przedostatniej nie będę omawiał. Natomiast jest ich tutaj sporo, więc myślę, że to będzie kolejne przynajmniej kilkanaście minut filmik. Natomiast na dzisiaj to wystarczy i myślę, że w ciągu kilku dni, maksymalnie tygodnia, nakręcę drugą część. Więc do usłyszenia i dziękuję za uwagę. Do zobaczenia następnym razem.